Siema, z tej strony TZ4Z i witam was na odcinku, w którym przedstawię wam 5 ciekawostek o serii Need for Speed. Ale zanim zaczniemy, to chciałbym was zachęcić do zasubskrybowania tego kanału oraz zostawienia łapki w górę pod tym filmem. Zapraszam was również na moją grupę na Discordzie i na Instagrama, link znajdziecie w opisie. Dobra, już nie przedłużam, zaczynamy. Numer 1. Pierwsza gra z serii Need for Speed powstała w 1994 roku. W tytule miał również nazwę czasopisma Road and Track Presents. Dlaczego mieli w tytule nazwę czasopisma? A to dlatego, że EA tworzyło grę ze wspomnianym wcześniej magazynem motoryzacyjnym. Ekipa tego czasopisma pomagała dopasowywać zachowanie samochodu i w dodaniu innych elementów do gry. Dobra, to na tyle z tej ciekawostki, lecimy teraz do drugiej ciekawostki. Numer 2. 14 lipca 2015 roku serwery EA zostały wyłączone w grze Need for Speed World. Dlaczego? Konkretnych powodów podjętej decyzji nie podano, aczkolwiek w oświadczeniu opublikowanym na stronie internetowej Electronic Arts Patrick Söderlund, wiceprezes firmy zajmującymi się podległymi jej studiami, stwierdził, że popularność gry Need for Speed World nie jest już tak wysoka jak kiedyś. Dobra, to na tyle z tej ciekawostki, lecimy teraz do trzeciej ciekawostki. Numer 3. W 2007 roku po ostatnio udanych grach serii starano się zmienić trochę model jazdy i Need for Speed Pro Street stawiał na realizm, a w zasadzie próbował stawiać na realizm zarówno jeśli chodzi o model jazdy, jak i zniszczenia. Wyszło tak sobie. Od tego momentu seria Need for Speed zaczęła słabnąć i do dziś nie odzyskała formy z lat 2003-2006. Dobra, lecimy teraz do czwartej ciekawostki. Numer 4. 2010 rok był dla Need for Speed eksperymentem. Need for Speed World skupiał się na sieciowej rozgrywce wieloosobowej. Pomysł był niezły, ale chyba zrealizowany po łebkach i za wcześnie. Serwery zostały wyłączone 5 lat później, o czym wspominałem już w drugiej ciekawostce, ale to nie wszystko. Rok 2010 to również Need for Speed Hot Pursuit i tym razem zaskoczyło. Głównie dlatego, że gra mocno nawiązała do bardzo dobrego Most Wanted, czyli ponownie skupiono się na zabawach z policją. Również w tej odsłonie zadebiutował Autolog, czyli system, który śledził poczynania gracza i przygotował statystyki. Dobra, to na tyle z tej ciekawostki, lecimy teraz do ostatniej ciekawostki. Numer 5. Pierwszą grą serii przeznaczoną na przenośne konsole PlayStation Portable jest Need for Speed Underground Rivals. To na tyle z tych ciekawostek, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Link do wszystkich źródeł, z których korzystam, znajdziecie w opisie. Tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.